Widzowie, wrzucam wam to teraz. Postanowiłem zrobić 3 nowe serie. Zrobić. To nieważne, bo tu miniaturki robię. To jest stara seria hardcora. Wejdę na nią. Nie obejrzeliście, obejrzeliście tylko z tej serii 50 dni. A mam prawie 100 nagrane, ale nie będę tego montował, bo to nie ma sensu już. Bo trochę się przedawniło. Ale czekajcie, wczyta się niech, bo nowa wersja to będzie się dłużej wczytywać. Zaraz usłyszycie pewnie mojego messengera. No, jest tu 131 dni. No, jest tu 100 ileś dni, ten domek powstawał, tutaj powstawała droga. No i takie różne, no miały powstawać. Oprowadzę was szybko, no nie zobaczyliście tych 130 dni. Farma powstała, ale strasznie wszystko wolno powstawało, bo ten creeper, ten, no różne farmy powstawały i wykopałem nawet chunka pod ten, bo miała tu złota farma golda powstać. Nawet wykopałem chunka pod to, żeby się respiły tu squidy. Nawet farma jest wydajna, ale jak chcecie zobaczyć te 130 dni, te 130 dni, jeżeli chcecie zobaczyć, to powiedzcie, ja to zmontuję, a jeżeli... Dobra, czekamy na wasze komentarze. Jeżeli chcecie zobaczyć nową serię hardcore na 1.18 i to się będzie pojawiać nie tak 50 dni, na pewno chcę stworzyć serię hardcore z patyków, to będzie powstawało. Tak, powiedzcie, że podjebano od Nalifa. Widziałem to u niego, nagrywał to dawno, teraz ja chcę swoją wersję nagrać. I ten. I taki mam plan. I to będzie po 10, no w sensie zobaczycie, jak będzie dokładnie format. Teraz chcę obecnie zrobić, albo właśnie dokończyć to do 200 dni i wam wrzucić te 5, 3 odcinki, jakbyście chcieli, a w sensie do 150, no to 2 odcinki jeszcze. By były 3 odcinki po 200 dni. Nie mam pomysłu na tą serię. Albo zacząć 1.18 z nowym hardcorem i w ogóle, no bo tu oto czerwone się teraz zrobiło. Aha, to ten pot nie oddaje, bo to było czarne. Bo ja pewnie nie mam... A, no na defaulcie gram. To jest czerwone, a ja grałem na texture packu. No nieważne. No, więc jakbyście chcieli zobaczyć w ogóle taką serię, że kończę tą serię i cały świat bym na przykład przez te 20 dni zrobił farmę większą creeperów i bym wysadził cały świat razem ze mną, ja skaczący z motorem, nie wiem, no coś bym wymyślił na pewno, ale to by trochę czasu mi zajęło zmontowanie tych dwóch odcinków i w ogóle. Albo właśnie to jest pierwsza seria, druga seria to będzie zwykły single taki, który bym robił na live'ach, bo po prostu serwery obecnie gildyjne, tylko oprócz Dragona, będę Dragona grał, nie mają większego sensu, no 1.18 może jakiś serwer, albo jakiś Bedwars, no zobaczę, no na pewno chcę content na Minecrafcie, no to więc chciałbym stworzyć 3 światy, Hardcore, hardcore na patykach i zwykły single, w którym byśmy grali na przykład na live'ach 2 godziny singla i tam by były zapisane <clears throat> donatorzy, tabliczki w ogóle, bo z hardcora by były tylko odcinki, albo stworzyć hardcore live'y, no nie, że będą na live'ach, bo nie chciałbym po prostu wam spoilerować, bo ja na pewno tych odcinków z hardcora nie będę nagrywał teraz szybko, bo jest szkoła, a bym to ogarnął na przykład na patyki i byście mieli na przykład raz w tygodniu jakiś hardcore, na przykład albo jakiś daily na patykach i by było 10 odcinków po 10 dni, czyli 100 odcinków byście, 10 odcinków i byście mieli w tym 100 dni. Jest dużo, no bo patyki na pewno się skończą po, nie wiem, po 300-400 odcinkach zrobił się nudny, a zwykły świat nie stanie się nudny i chcę w zwykłym świecie dojechać do 2000 dni i wtedy taki ten, czy coś takiego, no nie, czy do tam więcej, żeby to fajnie wyglądało. No więc to ja chciałem wam informacji. Dzisiaj to wstałem wam w niedzielę, zobaczymy, jak się przyjmie. No i te trzy ten. Głosujcie, którą serię byście chcieli zobaczyć jako pierwszą, bo najpierw bym nagrał trochę pierwszej i później zaczął kolejną, no nie? Więc piszcie. Ten hardcore na patykach na razie usuwamy. Mamy trochę tych światów. Miał być challenge w ogóle na kanale, nie powstał nigdy. I w ogóle, ale no musiałbym jeszcze pobrać tą taką, co można nagrywać od boku. No ale to na początku było takie testowe. No, więc napiszcie, jeden to zwykły hardcore na 1.18, dwa to hardcore z patykami, trzy to właśnie ta seria taka live'owa, w sensie ta seria live'owa, dobra, 1, 2, na patykach najpierw czy hardcore zwykły, wybierzcie sobie. Więc pozdro, a 3 to będzie dokończenie tej serii do 150 dni, więc pozdrawiam.